Witajcie! Dziś pokażę Wam, jak przygotować fasolkę po bretońsku. Fasolę zalewam wodą i odstawiam na całą noc. Następnego dnia gotuję ją w tej samej wodzie, w której się moczyła. Dodaję sól, pieprz i paprykę. Cebulę kroję w kostkę i rumienię na oleju na małym ogniu. Kiedy fasola zacznie się gotować, zakrywam garnek. Boczek kroję w drobną kostkę. Fasolę gotuję dwadzieścia pięć minut od czasu zagotowania na średnim ogniu, a potem dodaję boczek i gotuję jeszcze piętnaście minut. Kiełbasę kroję w talarki, wodę mieszam z mąką i wlewam na gotującą się fasolę, stale mieszając. Gotuję, aż zgęstnieje. Dodaję kiełbasę, koncentrat pomidorowy, gotuję chwilkę, a następnie wyłączam gaz. Dodaję przyrumienioną cebulę i śmietanę. Mieszam i gotowe. Podaję z ziemniakami.